Kochani, wielkimi krokami zbliża się Sylwester, zbliża się Nowy Rok. Na pewno każdy z Was już myśli, jak się do tego dnia, a właściwie do tych dwóch dni przygotować. Sylwester to czas hałasu, petard, wystrzałów. Jest to czas bardzo głośny, jest to czas radości, śmiechu, zadowolenia, ale czy dla wszystkich? Moi drodzy, od momentu, kiedy mam w swoim domu zwierzę, mam Lunę, a wcześniej miałam inne pieski, wcześniej miałam i koty, i różne inne zwierzęta, doskonale wiem, że zwierzęta boją się petard. Zastanówcie się, czy w tym roku nie zamienić akcji strzelania petardami na akcję zakupu karmy dla zwierząt ze schroniska. Czy to nie przyniesie lepszego efektu, czy nie przyniesie więcej korzyści? Zachęcam Was do tego bardzo serdecznie. Pomyślcie o tym, bo zwierzęta będą się cieszyć. Trzymajcie się, cześć!